Mojej.
Aj, przepraszam. Cześć, maybe, siemanko.
O, zostawił mnie w końcu. Boże, ja się nie ganiałem.
Easy!
Ja pierdolę.
Nie, Judaszu! Dobra, wygrałem, S?
Ten słuch? Mam przycisk na słuchawkach, wiesz? Gdzie sobie przełączam dźwięk na przestrzeń. A, Jezus, jak się wystraszyłam! Kuźwa! Boże święty, no chore to! No cheater! No jak nic! Do reporta idą. W ogóle widzicie, jak ja wolno chodzę? Jak on mnie zwolnił? Wy to widzicie? Ty Aha.
O!
LOL! Co jest, kurwa? Wytyfy!
No i co masz?
On was będzie próbował wygonić, nie dajcie mu się.
Dzban.
Dobra?
Nie zostawiamy nikogo.
Dobrze, Kipo! Sztos! Sztosak! W sensie. Dobra, czekajcie. Wezmę tylko psa. Jak tam ten wasz generator?
Który?
Połowa.
O, misiowaty, uciekaj!
Hi!
Jak się zestraszyłam!
Nie no, dis.